Dzień dobry Państwu. Ja chcę, skoro zostałem w ten sposób wywołany do tablicy, podzielić się taką uwagą, zanim przejdę do prezentacji, którą w stosunku do prośby organizatorów trochę zmieniłem, ze względu właśnie na audytorium, powiedzieć, że ja się nie czuję przedstawicielem klasy wyższej, dlatego że ja pracuję 12 godzin na dobę, a od 20 lat pracuję 6 dni w tygodniu i prywatnie uważam, że Polska za wcześnie przyjęła 5-godzinny tydzień pracy, dlatego że jest na razie za biedna na to. W tym czasie, kiedy inne kraje były na tym etapie rozwoju, to pracowały 6 dni, a nie 7. Ale załóżmy, że tak musi być. 6 dni, a nie 5, przepraszam. Druga taka uwaga, że kiedy 6 lat temu po raz pierwszy, no też odnoszę się do tego, jak pan mnie wywołał do tablicy, wprost wyłowiło mnie i wpisało na listę 100 najbogatszych Polaków, to moja jedyna reakcja, jaką miałem do pracowników moich, była następująca. Jeżeli ja jestem na liście 100 najbogatszych Polaków, to znaczy, że Polska jest jeszcze biedna. A teraz przejdźmy do zasadniczej kwestii, to znaczy dużych firm. Oczywiście musimy sobie zdawać sprawę z tego, że duże firmy w Polsce to będą co najwyżej średnie firmy w skali światowej. Przykład Orlenu jest tu znaczący. Natomiast ja chciałem na początku trochę podyskutować o korelacji pomiędzy sukcesem a suwerennością, tym bardziej, że pierwszą częścią dzisiejszego spotkania była kwestia, czy dzisiejszego kongresu była bardzo często poruszana kwestia suwerenności. Otóż chciałbym zacząć od tego, od postawienia pytania w stylu XIX-wiecznym. Czy istnienie dużych polskich firm jest nam do szczęścia potrzebne? Stawiam to pytanie w sensie XIX-wiecznym, dlatego że większość elity intelektualnej Polski jeszcze w tych kategoriach patrzy na gospodarkę, przy całym szacunku dla elity intelektualnej. Otóż w XXI wieku duże firmy po pierwsze mają zdolność do skutecznego operowania w skali regionalnej albo globalnej, kreują większość wynalazków i patentów światowych, tworzą środowisko dla małych i średnich firm, czytaj są kluczem do siły ekonomicznej państwa. Jednocześnie praktyka gospodarcza i polityczna na świecie jest totalnie jednoznaczna, tu nie ma w ogóle dyskusji. Zarówno w Unii Europejskiej, w kluczowych państwach, jak i w krajach BRIC, jak i w różnych państwach G20, jak i w samym USA. Duże firmy w sposób naturalny są fundamentem pozycji międzynarodowej państwa na miarę XXI wieku. Tymczasem w Polsce w ogóle po pierwsze nikt nie postawił pytania o korelację pomiędzy dużymi firmami a suwerennością. W związku z tym nie ma strategicznie sformułowanej odpowiedzi. Skoro nie ma strategicznie sformułowanej odpowiedzi, to mamy niejednorodną praktykę, dlatego że z jednej strony mamy działania menedżerów lub części firm państwowych zmierzające do utrzymania polskiej własności firm, Natomiast częściowo wspierane przez klasę polityczną oczywiście, ale z drugiej strony mamy 20-letnią praktykę naiwnego liberalizmu, który wyprzedawał firmy za granicę bez analizy strategicznej. Jeżeli zaś chodzi o przedsiębiorców polskich, to oni po pierwsze nie biorą udziału w debacie, tworzą i rozwijają swoje firmy, tak jak tu pan Dietl pokazywał. Te firmy są coraz większe, ale jednocześnie przedsiębiorcy, mając niewielki relatywnie kontakt właśnie z elitą intelektualną, są coraz bardziej świadomi, że to już nie jest ich tylko prywatny interes, ale to jest także kwestia stabilności, budowania dobrobytu ich otoczenia, zarówno ich miasta, powiatu, ale także państwa i narodu. Przy czym świadomie piszę tu pojęcie państwa i narodu z dużej litery, bo przedsiębiorcy tak myślą. I teraz jest pytanie takie, czy możliwe jest prowadzenie suwerennej polityki gospodarczej w XXI wieku, który, pamiętajmy, jest wiekiem współzależności. Anglicy mówią interdependence. Otóż, kiedy przygotowywałem się do tego wystąpienia, robiłem taką analizę i wyszło mi, że kraje, które w znacznej mierze utraciły w ciągu ostatnich 30 lat suwerenność gospodarczą, takich krajów jest znacznie więcej na świecie niż krajów, które z sukcesem rozwijają swoje prywatne lub państwowe firmy i przez te firmy wzmacniają swoją międzynarodową pozycję. Więc w tym sensie problem Polski nie jest problemem unikalnym, takich krajów jest dużo. Jeżeli mówimy o suwerenności gospodarczej, to w wieku interdependence nie jest pytanie, czy wpuszczać, czy nie wpuszczać międzynarodowy kapitał, tylko pytanie jest zasadnicze, jakie są proporcje pomiędzy krajową a międzynarodową własnością dużych firm. I dlatego kluczowe pytanie z zakresu suwerenności państwa w XXI wieku brzmi, jakie są proporcje pomiędzy krajową a międzynarodową własnością dużych firm. Spójrzmy przez chwilę na miarę suwerenności Rosji. Elity Rosji, bez względu na to, skąd się wywodzą i jakie jest państwa zdanie na ich temat, podjęły określone strategiczne decyzje pod koniec epoki rządów Jelcyna. Mianowicie jedną z tych decyzji było utrzymanie rosyjskiej własności większości firm, dużych i średnich. 10 lat później, a nawet więcej, powstaje pytanie, czy dzisiejsza międzynarodowa pozycja Rosji jest pochodną jej zasobów nuklearnych, czy też poziomu kontroli nad firmami surowcowymi i produkcyjnymi. Rosja nie podjęła takiej decyzji, aby wyprzedać za granicę swoje przedsiębiorstwa i banki, tak jak to uczyniło państwo polskie.
A co by się stało, gdyby Rosja wtedy, a były takie możliwości, taką decyzję podjęła? Czy Gazprom byłby najbardziej rentownym przedsiębiorstwem świata? Czy w Rosji obserwowalibyśmy tak gigantyczny boom budowlany, jaki obserwujemy obecnie? Czy Rosja dostałaby olimpiadę w Soczi, albo czy dostałaby Mistrzostwa Świata w piłce nożnej? A może groziłby jej rozpad, o czym nawet się wtedy przecież pisało. A teraz zwróćmy uwagę, jakie są dalsze skutki 10 lat później tamtej decyzji. Otóż jeden z możliwych scenariuszy dla Rosji jest następujący. Przyjęcie pakietu reform gospodarczych obejmującego rozwój miast rosyjskich, program modernizacji gospodarczej kraju, inwestycje w lotniska i lotnictwo, infrastruktura, przynajmniej w europejskiej części Rosji, i inwestycje w naukę, w nowe technologie, rozwój przemysłu. Pakiet takich reform będzie miał równie silne konsekwencje, co modernizacja przeprowadzona przez Piotra Wielkiego. Rosja ma już środki na rozwój państwa, ma rezerwy dewizowe i jest tylko kwestią czasu, kiedy podejmie kolejną modernizację. A wtedy stanie się nowoczesnym państwem XXI wieku z wszystkimi tego konsekwencjami dla jej światowej i regionalnej polityki, pozycji. W tym kontekście pytanie, czy Polska przekształciła się albo przekształca w kolonię gospodarczą, jest zasadne w kontekście tego, co mówiliśmy, że większość państw przegrała. Tu pan Dietl powołał zestawienie 500 przedsiębiorstw w Rzeczpospolitej, największych firm, i rzeczywiście prawie połowa to są podmioty zależne korporacji międzynarodowych. Co gorsza, nasz rząd prowadzi taką politykę, i to każde rządy, bez wyjątku, że dotacje, ulgi podatkowe dla firm zagranicznych są znacznie większe, nieproporcjonalnie większe niż dla prywatnych firm polskich. Jak mają rosnąć duże firmy polskie, skoro dotacje idą do firm zagranicznych? Znowu wraca kwestia proporcje. Wraca kwestia proporcji. Proporcji pomiędzy ilością firm zagranicznych a polskich. Teraz chciałbym przez chwilę, żebyśmy się zastanowili nad rolą narodu w tworzeniu suwerenności na miarę XXI wieku. Otóż zadaniem narodu jest sformułowanie celów. Jeżeli naród jest wspólnotą i ta wspólnota posiada cele, to między innymi powinna posiadać cele gospodarcze. A wtedy, jeśli naród posiada cele gospodarcze, to zadajmy sobie pytanie takie, czy możemy traktować państwo jako biznes?
I spójrzmy na inne kraje jako na biznesy. Niemcy AG. Co to są Niemcy AG? To jest grupa wielu tysięcy przedsiębiorstw rewelacyjnie zarządzanych w kooperacji z rządem. Rosja, przed chwilą przykład dałem. Korea. To jest przykład, w jaki sposób świadoma 50-letnia polityka rządu doprowadziła do wykreowania gigantycznych firm na skalę światową, a pamiętajmy, że 50 lat temu poziom zacofania Korei był większy niż Polski. Francja to samo. Korelacja pomiędzy państwem, rządem, a dużymi firmami francuskimi, prywatnymi i państwowymi, jest na niespotykaną skalę w Europie. To samo robi Malezja, pozornie mało zauważalny kraj. Przy czym chciałem zwrócić uwagę, że to tylko kilka przykładów, że za każdym razem tam jest wysokie poczucie świadomości celów narodowych w kształtowaniu decyzji gospodarczych. To samo dzieje się w Europie. Otóż chciałem zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o rodziny, to jest mnóstwo rodzin włoskich, niemieckich, brytyjskich, stojących za wielkimi koncernami i wśród tych rodzin i ich krajów jest poczucie interesu narodowego. Dlatego czasami proponuję, spójrzmy na naszą Polskę również jako na spółkę akcyjną globalną, Polskę jako nasz wspólny biznes w konkurencji do biznesów sąsiednich narodów. Spójrzmy na Polskę jako na pewien zbiór narodowych interesów gospodarczych, ale spójrzmy na to, jaki jest stan świadomości tychże narodowych interesów gospodarczych wśród polskich elit. Otóż ten stan świadomości narodowych interesów gospodarczych wśród polskich elit jest w głębokiej korelacji z problemami, o których Państwo tutaj mówicie i z jakimi się borykamy. W artykule z 3 maja Filip Staniłko mówił o nowym otwarciu. W tym momencie pojawia się pytanie, czy nowe otwarcie jest możliwe bez dużych polskich firm? Jaka jest zatem rola elit intelektualnych? Otóż przede wszystkim rolą elit intelektualnych jest, żeby zrozumiały reguły gry w globalizującym się świecie. Żeby zrozumiały, na czym polega nowoczesna relacja między suwerennością a pozycją gospodarczą kraju, ale również żeby zeszły, przepraszam, na poziom techniczny. To znaczy, żeby zrozumiały, czego w praktyce jest potrzeba do wzmocnienia pozycji gospodarczej Polski. Świadomie o tym mówię, dlatego że bardzo często w wystąpieniach na podobnych kongresach mamy gigantycznie rozbudowaną warstwę analityczną, polityczną, socjologiczną, kulturową i w bardzo niewielkim stopniu warstwę rozumienia gospodarki. Zwracam uwagę na to, że bardzo często na podobnych kongresach Znani politycy, albo lokalni, regionalni, siedzą w części wystąpień politycznych, po czym wychodzą z sali, kiedy przechodzi do kwestii gospodarczych i dalej to rozumieją i dalej tak w sądzie grają. W związku z tym, jeśli stawiamy pytanie o interes narodowy, o rację stanu w XXI wieku, to jest pytanie, czy ona obejmuje cele gospodarcze? Otóż dlatego stawiam tezę, że w Polsce konieczne jest postawienie na poziomie świadomości narodowej kwestii, czy i do czego naród polski potrzebuje dużych firm, prywatnych i państwowych, zdolnych do skutecznego działania w skali regionalnej, europejskiej i globalnej. W XX wieku mieliśmy trzy okresy, w których Polska podnosiła się z upadku politycznego i gospodarczego. Po I i II wojnie światowej za każdym razem temu podnoszeniu się z upadku, czyli odbudowie, towarzyszyła świadomość narodowa, a także działania kierowane z poziomu państwa. Natomiast po 1989 roku za całą odbudowę gospodarczą scedowaliśmy na niewidzialną rękę rynku. 20 lat później mamy efekt. To jest wynik rezygnacji z prowadzenia rządowej polityki gospodarczej. Autostrady brak, stocznie zlikwidowane, modernizacja kolei, pociągi jeżdżą wolniej, szkoły coraz ich mniej. Co zrobi, a czego nie zrobi rynek, bo to też w tym gronie warto, żebyśmy sobie zdawali sprawę. Rynek chętnie od nas weźmie cukrownię,